Cześć, jestem trener Janek, ze mną jest Maciek, ze mną jest Wojtek. Dzisiaj pokażemy Wam pięć ćwiczeń, dwadzieścia sekund ćwiczymy, dwadzieścia sekund odpoczywamy. Pierwsze ćwiczenie to będzie bieg z dotykaniem pięt. Za każdym razem z przodu dotykamy dłonią piętę. Druga jest walka z cieniem. Boksujemy, pracujemy rękoma, nogami. Trzecie to będą szerokie przysiady i dwoma rękoma dotykamy ziemię i stajemy na baczność. Czwarte ćwiczenie to jest wspinaczka, czyli opieramy ręce na ziemi i nogami maszerujemy raz jedna noga do przodu, raz druga. I piąte ćwiczenie to klasyczny pajacyk. Chłopaki, gotowi? Dobra, mamy pięć sekund jeszcze przygotowania. Zaczynamy od biegu. trzy, dwa, jeden i zaczynamy. Pięta dynamicznie, pięta do dłoni. Ale w gazie, chłopaki, dynamicznie. Skaczemy z jednej nogi na drugą, mięciutko. Jeszcze dziesięć sekund. Do środka podciągamy nogi. trzy, dwa, jeden i przerwa. Drugie ćwiczenie, boksujemy, walka z cieniem. Mocno nogi chodzą, ręce wyprowadzamy proste. Można czasami dać sierpa, można dać młota, można dać podbródkowego, ale cały czas mocno boksujemy. pięć sekund. trzy, dwa, jeden, jedziemy. Chodzą nogi, pamiętajcie o pracy nóg. W boksie najważniejsza jest praca nóg. I jeden sierp, i drugi sierp, i z młota teraz. I znowu seria prostych. Szybko, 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 szybko. Zwalniamy i sierp, sierp. Z dołu, z dołu, z góry, z góry i nogi chodzą na koniec. Szybka seria. Proste, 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 proste. Okej. E, mamy dwa ćwiczenia. Trzecie co było? Przysiady? Przysiady dwoma rękoma. Uderzamy o ziemię i baczność. Zaczynamy za dziesięć sekund. Chłopaki już są zmęczeni, bo to jest nasza piąta chyba już seria ćwiczeń dzisiaj. Ale damy radę. Dwa, jeden i ruszamy. Hop, hop. Szeroki przysiad, baczność. I ćwiczymy, chłopaki. Za każdym razem baczność. Hop i do góry. Hop, do góry. Jesteśmy już w połowie ćwiczenia. pięć sekund zostało. Mięciutko. Ostatni raz. Dobra. E, teraz mamy podpór przodem i wspinaczkę, tak? W tamtą stronę robimy. Dobra, robimy podpór przodem. Przygotować się. A, jeszcze mamy dziesięć sekund przerwy, kawał czasu. Opieramy ręce e, na ziemi i raz jedna, raz druga noga do przodu. Dwa, jeden i startujemy. Podciągamy nogi. Dynamicznie odrywamy nogi od ziemi. E, do przodu. Jeszcze dziesięć sekund.
Dawajcie chłopaki, to już ostatnie, a nie, to przedostatnie ćwiczenie. Dwa. Dobra, chłopaki już są wykończeni, a nam zostało ostatnie ćwiczenie, czyli klasyczne pajacyki. Słuchajcie, dwadzieścia sekund nam zostało. Ostatnie dwadzieścia sekund ćwiczeń i na dzisiaj będzie wolne. Potem tylko rozciąganie i będzie luz. No, dwadzieścia pięć, masz rację. trzy, dwa, jeden i jedziemy. Pajacyki, pójdę trochę do przodu. Słuchajcie, przygotujcie się, bo robimy obrót w prawo. Cały czas w pajacykach. Ok. I przyspieszamy. Ostatnie pięć sekund. Jak najszybciej. Koordynujemy ręce z nogami. Super, piąteczka. Oddolna, górna, dolna. Zróbcie jeszcze dwie, trzy, cztery, pięć serii, a potem się porozciągajcie. Do zobaczenia.